Wiadomość o wyjściu na wolność mordercy pedofila zelektryzowała opinię publiczną do tego stopnia, że wywołała prawdziwą histerię społeczną. Nawet w Dąbrowie Górniczej pojawiła się plotka, iż niedawny więzień na miejsce swojego zamieszkania wybrał właśnie to miasto. Pogłoska na szczęście nie ma pokrycia w rzeczywistości, jednak skłania do dyskusji na temat systemu penitencjarnego w Polsce oraz wymierzania systemu kar. Jak mantra pada również pytanie, czy w naszym kraju powinna być przywrócona kara śmierci. O zdanie w tej sprawie zapytaliśmy prawnika Marka Węgrzynowicza.
Kara śmierci w Polsce nie obowiązuje już od ponad dwudziestu pięciu lat. Najpierw było moratorium na niewykonywanie kary śmierci, później karę śmierci zamieniono na inne kary. Kary w Polsce reguluje artykuł trzydziesty drugi kodeksu karnego, który mówi o karach, wymienia je w katalogu. Jest to grzywna, kara ograniczenia wolności, pozbawienia wolności, dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności i dożywocia. Natomiast czy powinna być kara śmierci? Kara śmierci moim zdaniem jest karą nieodwracalną. Historia zna przypadki, kiedy można po wykonaniu kary, e, prawnicy zastanawiali się, czy faktycznie osoba, która została skazana, popełniła przestępstwo. No tutaj możemy sobie zadać pytanie, jeżeli nastąpi taki błąd, tego już nie odwrócimy. W przypadku kary obecnie najwyższej, czyli kary dożywotniego pozbawienia wolności, zawsze ten skazany, jeżeli wymiar sprawiedliwości popełniłby błąd, może starać się o wyjście na wolność, może starać się o rekompensatę. Jeżeli komuś zostanie zabrane życie, no niestety nie da się go odwrócić. Myślę, że nasz wymiar sprawiedliwości przewiduje odpowiedni katalog kar, tylko te kary powinny być odpowiednio wymierzane. Za przestępstwa takie ze szczególnym okrucieństwem, przestępstwa gwałtu, przestępstwa zabójstwa powinny być moim zdaniem wysokie kary.
A jak wygląda praca ze sprawcami przemocy? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do psycholog Ewy Zakrzewskiej.
Praca psychologa ze sprawcą przemocy polega przede wszystkim na wyeliminowaniu pewnych działań niepożądanych, które są nakierowane przede wszystkim na zachowania pomagające w nawiązywaniu normalnych, zwykłych ludzkich kontaktów z, z, z innymi osobami. Natomiast jest to szereg, wiele działań składających się z wielu elementów, tak? Pamiętajmy, że sprawca przemocy jest to osoba, która podlega wielu, wielu zachowaniom i na to, że ona zachowuje się w tak, a nie inny sposób, wpływa wiele czynników, które powstały już, myślę, w okresie dzieciństwa, tak? Czynniki społeczne, środowiskowe, rodzinne. Także jest to zespół cech osobowościowych, które wymagają naprawdę ogromnej korekty, ale przede wszystkim polegają na uświadomieniu osobie, tak, krzywdy, którą wyrządza, co nie jest oczywiście proste i wymaga bardzo złożonych działań.
Psycholog podkreśla, że w przypadku szczególnie niebezpiecznych osób wyjście na wolność to narażenie byłego więźnia na silne bodźce zewnętrzne.
To znaczy myślę, że tak może być, natomiast jest to kwestia bardzo indywidualna, rzeczywiście zależna od y, przede wszystkim osoby, która podlega tej terapii. Y, natomiast ze względu na to, że była ona przez jakiś dłuższy czas odizolowana i występowała w warunkach no, zupełnie innych niż na co dzień, jest to dodatkowe ryzyko. Poza tym osoby, które są sprawcami przemocy, głównie też seksualnej, należą do grupy osób szczególnego ryzyka i niestety gdzieś tam ten wskaźnik wyeliminowania tych zachowań niepożądanych jest jednak bardzo mały.
Jakie jest zatem wyjście z tej sytuacji? Mieszkańcy aglomeracji śląskiej prawie zgodnie powtarzają, że rozwiązaniem byłoby zaostrzenie kar i ich konsekwentne egzekwowanie. Co do przywrócenia kary śmierci zdania są podzielone.
Oczywiście, że nie. Ponieważ e, jestem zdania, że kary powinny być zaostrzone tak, aby odstraszały ludzi bardziej do popełniania, przed popełnianiem przestępstw.
A co w przypadku szczególnie groźnych przestępców, tak jak teraz słyszymy o tym, że pedofil zabójca wychodzi na wolność po dwudziestu pięciu latach?
Hmm. Cenzura nie pozwoli, że tak powiem, powiedzieć, co o tym sądzę. Jestem zdania o bardzo ostrym zaostrzeniu kar, bardzo ostrym zaostrzeniu kar. Łącznie z przymusem pracy dla takich ludzi, aby utrzymywali się e, z własnych pieniędzy, nie pieniędzy podatników i nawet z mocniejszymi karami. Kastracja przymusowa, chemiczna dla pedofilii, tak żeby po wyjściu na wolność nie stanowili zagrożenia dla normalnego społeczeństwa, ponieważ, tak jak w sprawie Trynkiewicza ostatnimi czasy, ludzie po prostu czują się zagrożeni w przypadku wyjścia niebezpiecznych przestępców. Ja się temu nie dziwię.
A co jeśli chodzi o podnoszą się głosy o przywrócenie kary śmierci?
Powiem tak, powiedziałbym, że jestem za, ale wiem, jak działa polski system sądownictwa, wiem, jak działa na Zachodzie, są błędy, są pomyłki zbyt duże, żeby skazywać, żeby była potencjalna szansa na skazanie kogoś niewinnego na śmierć.
Jeżeli chodzi o system kar, to najlepszy, najlepszy system to jest biblijny. Gdyby pani zwróciła uwagę, jakie tam były kary biblijne. Jeżeli ktoś ukradł lewą ręką, to mu ją obcinali, a jak prawą, to mu prawą obcinali. To by było dopiero przestroga dla tych złodziei, w ogóle dla przestępców, prawda? A u nas jaki to jest system?
A w kontekście tych ostatnich doniesień o tym, że przez, e, zabójca pedofil wychodzi z więzienia, co w takich sytuacjach e, należy robić i czy, system, czy kara śmierci powinna być pana zdaniem przywrócona?
Wie pani, nie, nie wypowiadam się na ten temat, bo Nie dotyczy to mnie i w ogóle
A my jesteśmy bezradni.
bez, bezradni.
Także
Głową muru nie przebijemy, wie pani. No. System jest systemem.
system jest chory.
Chory.
Tylko Królestwo Boże rozwiąże wszystkie problemy, z którymi się dzisiaj ludzie borykają.
Czy pani zdaniem system kar dla szczególnie groźnych przestępców w Polsce jest wystarczający?
No nie, no nie zgadzam się z tym. No taki przestępcy bardzo groźni to powinni być przynajmniej dożywocie, nie? No, tak mi się wydaje.
A jak pani się odnosi do ewentualnego wprowadzenia kary śmierci?
No nie, raczej nie. To takie dożywocie to już jest tak do końca życia, że to już e, dany ten osobnik już jest tak, już jest tak skarany, jak jest dożywocie, nie? Bo on już nigdy nie wyjdzie. Raczej nie, nie popieram kary śmierci, nie.
Sprawa mordercy pedofila po raz kolejny pokazała niedoskonałości polskiego systemu prawnego. Za pozytywny aspekt tej sytuacji można uznać fakt, iż rozpoczęła się po raz kolejny dyskusja nad sądownictwem w Polsce. Miejmy nadzieję, że przyniesie ona pozytywne efekty.